Pani Marszałek, Wysoka Izbo! trzydziestego pierwszego grudnia ubiegłego roku minął czas obowiązywania ustawy, która gwarantuje osobom, których lokal musi być poddany remontowi, e, zapewnienie przez gminę lokalu zamiennego i pokrycie kosztów przeprowadzki. I prawdopodobnie w kwietniu zacznie obowiązywać ustawa, która znów wprowadzi ten przepis, działając wstecz. I jestem sobie w stanie wyobrazić taką sytuację, że ktoś, kto poniósł koszty przeprowadzki, będzie się prawdopodobnie mógł zwrócić do gminy, tak to sobie wyobrażam, o zwrot tych kosztów. A co z osobami, które wczoraj, dziś albo jutro zostaną zmuszone do opuszczenia swojego lokalu, bo ich budynek grozi zawaleniem albo musi być poddany remontowi zgodnie z wolą gminy? Co, panie ministrze, i pytam także państwa posłów, którzy jesteście autorami tej spóźnionej o kilka miesięcy ustawy, co w takiej sytuacji, kiedy dziś ktoś się dowiedział, że musi opuścić swój lokal, a gmina zgodnie z obowiązującym prawem nie jest zobowiązana do tego, żeby mu lokal zastępczy zaproponować? Dziękuję bardzo.
Dziękuję.